Oh, little town of Bethlehem, how still we see thee lie.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami wszystkimi w poniedziałek. Mamy nowego vlogmasa. Nagrywa się nowy vlogmas. Ja jestem już na nogach. Piję sobie kawusię. Powiem Wam, że trochę mi oko swędzi, ale to chyba wiecie od czego. Od kleju Duo, który chyba najwidoczniej w świecie już powinnam wyrzucić, bo możliwe, że mam go zdecydowanie za długo. A ostatnio przez dwa razy kleiłam sobie właśnie takie pojedyncze kępki, dlatego muszę dać troszkę odpocząć oczom. Ogarniam się i słuchajcie, no dzisiaj kolejny dzień, kiedy siedzą dziewczyny w domu. W zasadzie Tosia jeszcze dzisiaj posiedzi, a jutro już myślę, że pójdzie do szkoły, mam taką nadzieję. Bo powiem Wam, że to siedzenie w domu niby wydawałoby się takie fajne, ale powiem Wam, że ona jest strasznie wtedy marudna, bo przyzwyczaiła się do takiego trybu, że od tak, wiecie, poranka do godziny czasami 14 ma jakieś zajęcia w szkole, coś robi, jest to wszystko zorganizowane, a w domu no jednak umówmy się, nie uwierzę, że jest mama, która będzie siedziała od godziny 8 do godziny 13 czy 14 i zajmowała i dawała dziecku jakieś, wiecie, zajęcia typu, no nie wiem, rysunki, prace plastyczne i tak dalej. Także no mam nadzieję, że jutro pójdzie już do szkoły, a ja z Lenką dzisiaj jadę do lekarza z rana, właśnie na takie kontrolne badania krwi. Także rozplatam sobie warkoczyki, idę je spryskać trochę lakierem. No i co? I zaczynamy nowy dzień, nowy vlogmas. Dostałam właśnie przepis od mojej mamy na zupę rybną, którą będę robiła właśnie w święta. Także nie mogę się doczekać, jak mi wyjdzie. A tymczasem, no pazurki, powiem Wam, że są przepiękne. Bardzo mi się podobają, tylko że są strasznie ostre. Przez takich kilka pierwszych dni, 2-3 dni czasami, no to te paznokcie są dosyć mocno ostre, dlatego ja zawsze sobie od spodu polerką delikatnie jeszcze przycieram, bo to, że siebie drapię, to pół biedy, ale czasami zdarza mi się Antosię właśnie udrapać. No, także dzień dobry, witam się z Wami, no i zaczynamy ten dzień.
Piękny ten lizak. Taki kolorowy będzie. Wymalujesz go?
Nie.
Antosia mi narysowała pięknego lizaka. Świąteczny taki, nie?
A co chcesz, żebym ci jeszcze narysowała?
A może piękną choinkę? Czy co? To ty mi namaluj, coś będzie niespodzianka. Okej?
To ci mogę namalować.
No to namaluj. Słuchajcie, dzisiejszy vlogmas będzie tutaj w tej drugiej części takim pomysłem, prezentownikiem na prezenty na ostatnią chwilę. Dzień dzisiaj mnie po prostu przeorał, słuchajcie, totalnie. Nagrywam tą końcówkę tego vlogmasa, żeby Wam go dzisiaj wrzucić i słuchajcie, jutro zaczynamy od nowa, nową siłą, nową motywacją. Przychodzę do Was z szybkim pomysłem na gotowy prezent. Mamy teraz taki bardzo gorący czas, też często rozmawiam właśnie z koleżankami i tak dalej. Co kupić komuś tam na prezent, pod choinkę dla męża, dla chłopaka, dla siostry i tak dalej. I słuchajcie, ogólnie wiecie, że ja z marką Made in Lab jestem związana już dłuższą chwilę i bardzo często Wam polecam właśnie zapachy tej marki. I jak co roku marka Made in Lab również w swojej ofercie ma gotowe zestawy prezentowe, które mogą być dedykowane właśnie dla kobiet i dla mężczyzn. Myślę, że to jest naprawdę świetna opcja, powiedziałabym taka na szybko, na ostatnią chwilę, bo wiem, że czasami jest tak, że na ostatnią chwilę przypominamy sobie, że a nie mamy prezentu dla siostry, dla chłopaka, męża i tak dalej. I tutaj w tym roku marka Made in Lab przygotowała kilka zestawów właśnie prezentowych, ale również przygotowała właśnie gotowe pomysły, gotowe prezenty, gdzie możecie, słuchajcie, kupić osobno portfele, które znajdowały się również w ubiegłym roku, tak samo jak i w tym możecie kupić boksa z portfelem, ale też osobno biżuterię. Zerknijcie sobie oczywiście na stronę internetową, ja Wam linka tutaj zostawię na dole. Ja tutaj mam Wam do pokazania dwa boksy, bo wybrałam sobie męski i damski w konkretnej wersji zapachowej i zacznę, słuchajcie, może od tego damskiego. Każdy boksik, słuchajcie, jest już tak gotowo. Tutaj Wam też wyskoczy gotowa, piękna rolka, jak te boksy były zapakowane. One są ogólnie tak właśnie zapakowane typowo już do wręczenia i są jeszcze przeplecione właśnie takim białym, ładnym sznureczkiem. I w takim boksie macie chyba z tego co kojarzę trzy opcje zapachowe, powiedzmy. Na przykład właśnie z tą biżuterią marki Praven, która tutaj się znajduje, macie do wyboru dwa zapachy.
W sensie do wyboru. Tutaj ja akurat wybrałam sobie numerek 157 i numerek 57 i to są zapachy inspirowane. Jeden to jest My Way, a drugi to jest Prada Paradox. I tak jak zapach My Way znam, Prada Paradox nie znam, będę miała okazję sobie przetestować. I taki właśnie prezent, słuchajcie, macie gotowy na dobrą sprawę do wręczenia. Dodatkowo nadmienię, że wysyłka w Made in Lab jest naprawdę ekspresowa. W ciągu 24 godzin macie wysyłkę wysłaną, także macie pewność, że dojdzie ona do Was szybko. Ja wybrałam sobie właśnie ten zapach, te dwa zapachy, czyli Prada Paradox, zapach inspirowany, a także Armani My Way, też zapach inspirowany. Tutaj skupię się na chwileczkę na tej biżuterii. Przepiękna jest ta bransoletka. Coś dla fanek, słuchajcie, srebra. Ja ostatnio powiem Wam, że tak trochę się przerzuciłam na srebro, jakoś tak bardziej się lubię ze srebrem i tutaj mamy naprawdę bardzo przepiękną i delikatną bransoletkę, która jest naprawdę taka ładna, minimalistyczna. Tutaj są znaczki nieskończoności i cyrkonie. Przepiękna jest ta bransoletka i właśnie jedna opcja właśnie zestawu prezentowego dla niej to jest właśnie wybór zapachów z biżuterią właśnie Pravyn. O, tak tutaj, ale słuchajcie, macie też możliwość wyboru właśnie zestawu prezentowego, czyli dwóch zapachów z portfelami. Portfel damski, jak on wygląda i tak jak wspominałam wcześniej, jest możliwość zakupu samego portfela damskiego i męskiego. I ten damski wygląda też bardzo ładnie, czerwony. Tutaj mamy taki bardzo delikatny, słuchajcie, grawer, literka M i L, czyli Made in Lab. I portfel jest wykonany oczywiście ze skóry i jest zamknięty w takim ładnym, eleganckim opakowaniu. Przepiękny portfel. Ja Wam powiem, że ja od dłuższego czasu częściej się noszę ze sobą torebki takie większe, więc ten portfel chyba sobie zostawię. Piękny, ładny, czerwony, zgrabny, ale też jest, tak jak mówię, możliwość wyboru zestawu właśnie prezentowego z portfelem męskim. Zaraz Wam pokażę bransoletkę męską, a portfel męski wygląda w ten oto sposób. Piękny, czarny, elegancki, też tutaj z takim delikatnym grawerem Made in Lab. No i oczywiście jest tutaj, no dla mnie jest naprawdę świetnie zrobiony, skórka pięknie, ładnie, także myślę, że jest bardzo miękki, powiem Wam, nie jest taki sztywny, twardy, tak samo jak i ten damski czerwony, także no ten portfel też pójdzie u mnie do kogoś pod choinkę. Także tutaj mamy ten boks damski, natomiast już Wam pokażę zapach boks męski. I tak samo, słuchajcie, tutaj mamy, wybrałam sobie opcję zapachową Dior Sauvage i Giorgio Armani, słuchajcie, przepiękne zapachy, także Ja znam, tak jak mówię, znam te akurat dwa męskie zapachy i no, uważam, że to są zapachy takiego typowego mężczyzny, naprawdę bardzo pięknie pachnące. Ale słuchajcie, skupmy się tutaj na tej bransoletce. Jeżeli w swoim otoczeniu, w swoim gronie mężczyzn bliskich macie osoby, które lubią biżuterię, to tutaj marka Praven właśnie w tym boksie z Made in Lab przygotowała przepiękną, taką czarną, powiedziałabym minimalistyczną, ale bardzo ładną bransoletkę. Ona jest zapinana tutaj w ten oto sposób. Mój mąż na przykład bardzo lubi tego typu bransolety, także tutaj mamy, zobaczcie, też ze skóry właśnie piękną biżuterię męską. I tak jak mówię, możecie wybrać albo takiego boksa z biżuterią, albo z portfelem. A tak jak wspominałam wcześniej, macie też możliwość właśnie wybrania samego portfela. Ale otwórzmy, słuchajcie, ten zapach. 173 to jest nowość i to jest zapach, czy to jest zapach inspirowany Guerlain Aqua Allegoria. Zapachy cytrusowe. Powinna być tu wyczuwalna nuta mandarynki. Słuchajcie, o jak to pachnie, już poczułam, naprawdę bardzo cytrusowo i rześko. Słuchajcie, jeżeli chodzi o zapachy Made in Lab, to tak jak mówiłam już wielokrotnie, to jest pojemność 100 ml za naprawdę bardzo fajną cenę. Ja osobiście mam takie swoje top of the top, jeżeli chodzi o markę Made in Lab, a zapach numerek 173 to jest przede wszystkim, o jak piękny, no dobra, tutaj mamy faktycznie wyczuwalną nutę mandarynki. Muszę Wam powiedzieć, że to jest zapach, który myślę, że przede wszystkim będę używała bardzo często w okresie wiosna-lato. Bardzo taki świeży, cytrusowy, lekko słodki. No, to czekajcie, ja sobie tutaj tak sprawdzę, co tutaj mamy jeszcze. Tak, bo mamy tutaj nutą bazy jest drzewo sandałowe i bursztyn, więc tutaj faktycznie lekka taka nuta słodyczy jest wyczuwalna. Słuchajcie, na stronie Made in Lab macie, teraz tak w ogóle fajnie zrobili w ich sklepie internetowym, że przy każdym zapachu, przy każdym flakonie butelki Made in Lab macie na dole obrazek dokładnie zapachu, którym jest inspirowany Made in Lab wraz z ceną. I ten na przykład flakon, czyli Guerlain Aqua Allegoria, kosztuje w granicach 600-700 zł. Tutaj buteleczki Made in Lab naprawdę wychodzą bardzo korzystnie. Dodatkowo aktualnie jest bardzo fajna promocja, jeżeli chodzi o wysyłkę. Wszystkie potrzebne dokładnie informacje znajdziecie na dole, to będziecie mogły sobie zerknąć.
Słuchajcie, nie jest.
Żadną tajemnicą, że ja również lubię oszczędzać i lubię polować na fajne okazje cenowe, przy czym lubię mieć dobre Produkty, lubię pięknie pachnieć i u mnie zapachy ogólnie bardzo często i praktycznie codziennie goszczą na ciele, jak i na odzieży. Także zachęcam Was serdecznie do zapoznania się z marką i zerknięcia też również w zakładkę nowości, bo jest dużo nowych zapachów. Ten mi się, powiem Wam szczerze, że bardzo podoba, a aktualnie jeszcze na flakoniki 100 ml jest minus 30% rabatu, więc to też myślę, że jest bardzo fajna okazja, żeby wypróbować nowy zapach, bądź też zrobić zapach swojego ulubionego zapachu. No umówmy się, zapachy oryginalne, oryginalne flakony, perfumy i tak dalej kosztują często naprawdę kolosalne pieniądze. Zacznijmy powiedzmy już nawet te 500-600 zł, nie mówiąc o kilku tysiącach złotych, to jest dla mnie po prostu totalny kosmos. I ja uważam, nie powiem, bo lubię również oryginalne zapachy, natomiast dla osób, które uwielbiają wylewać na siebie zapachy, wody toaletowe, wody perfumowane, ogólnie perfumy, myślę, że dobrą opcją jest wypróbowanie i zakupienie sobie właśnie zapachów inspirowanych oryginalnymi, drogimi zapachami i wtedy bez problemu, słuchajcie, możecie i bez żadnych takich skrupułów i wyrzutów sumienia możecie wylewać na siebie te zapachy. Jeżeli chodzi o trwałość, słuchajcie, wszystko kwestia bardzo indywidualna, wiadomo też na utrzymanie zapachu i na trwałość zapachu na naszym ciele, czy też na naszej skórze wpływa bardzo wiele czynników. Też wielokrotnie Wam wspominałam, że najlepiej pryskać perfumy na miejsca takie bardziej pulsacyjne, czyli na przykład za uchem, gdzie mamy ciepło, gdzie tętnice nam, wiecie, pulsują. Dużo lepiej zapachy trzymają się też na przede wszystkim świeżo wykąpanym, umytym ciele. Po ciepłej kąpieli, ja to tak, słuchajcie, zauważyłam. No i dodatkowo na odzieży też długo się zapachy utrzymują. To jest wszystko bardzo kwestia indywidualna i tak jak mówię, na to wpływa wiele czynników. Ja osobiście uważam, że za tą cenę naprawdę zapachy Made in Lab są dobre. Musicie też, słuchajcie, wziąć pod uwagę to, że bardzo często jest tak, że jak się spryskamy jakimś zapachem, to wydaje nam się po godzinie, po dwóch godzinach, że nic nie czujemy. To wynika z tego, że my jesteśmy tak jakby cały czas otulone tym zapachem i nam się może wydawać, że zapachu u nas nie czuć, a osoba, która stoi koło nas, bądź też idzie za nami, będzie ten zapach czuła. No i na sam koniec, tak podsumowując moją właśnie opinię na temat Made in Lab, zaznaczę, że wiemy wszyscy, jak wszystko idzie do góry cenowo i tak dalej. Marka Made in Lab przede wszystkim to jedynie co idzie do góry, to ilość nowych pozycji. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że ja w dalszym ciągu czekam na zapach inspirowany Tutaj Wam, słuchajcie, pokażę oryginalny Tous Onyx, ten czarny. Ja go bardzo oszczędnie używam, także jak tylko się pojawi w nowościach Tous Onyx właśnie w Made in Lab, to na pewno sobie zrobię zapas i będę częściej wylewać na siebie ten zapach. Także linka Wam oczywiście, dziewczęta i chłopaki, zostawiam tutaj na dole w opisie. Dajcie mi koniecznie znać, czy macie jakiś swój ulubiony zapach właśnie z Made in Lab, który coraz częściej nosicie. Ja Was oczywiście serdecznie zachęcam do zamówienia i zakupu tych właśnie zestawów prezentowych w formie boksów świątecznych, czy też właśnie pojedynczych takich egzemplarzy, jakim są portfele, czy też biżuteria. Bardzo fajna, przystępna cena. Cieszę się, że marka Made in Lab i w tym roku właśnie wyszła z tą propozycją do klientów i osobno jest możliwość zakupu portfeli. Także ja już swoje prezenty odkładam, biżuterię swoją zakładam. No i dziękuję Wam bardzo serdecznie dzisiaj za uwagę w tym vlogmasie. No i co? Widzimy się jutro.